Cześć, witamy w drugim odcinku tej naszej nowej serii z Yohoho, jak widać. Tutaj właśnie witamy was na drugim odcinku.
Jej!
Grzesiu szybko zginie. No!
Była kilka fajna.
Ktoś z tych trzech zawodników go właśnie zabił w tym Yohoho. To często się zdarzało, co prawda.
I często się zdarza na szybkie zapijanie.
Racja, racja, masz rację, Grzesiu.
Chyba, że mi nie wierzysz i tak mówisz. Ty mi wierzysz?
<laughs> Tak, oczywiście, no pewnie.
Chyba wierzysz.
A jakbym mógł nie wierzyć, co? <laughs> Wyobrażam sobie tylko, że ci nie uwierzę.
Jej! Ja zapiłem!
W końcu jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi jedynymi na świecie.
Ja zapiłem kilka. Też nas wypaliło.
<laughs> Chyba drzwi muszą pozostać otwarte i to szeroko, bo my je mamy ciągle zamknięte. O, teraz je właśnie zamknę.
Co no?
No dobra, zamykam drzwi. Coś czuję, że teraz jeszcze gorzej to akurat będzie się nam zgrywać, niestety.
O nie! No znowu!
Oby nie! A ty nad tym panowałeś, a ja zaś nad tym.
Ach! O ten najlepszy to popicia. Ten się dopiero narodził na tym.
Denis! Ja już kiedyś go widziałem w tym normalnym Yohoho, z którego też nagrywamy inne odcinki i mamy już z niego nagrane 5 odcinków. To on też właśnie w pierwszym albo w drugim odcinku też on właśnie to zrobił.
Johoho jest... Jej, jako fajno, fajno było. I masz.
Ale raczej niestety nie jesteśmy takiej wielkości, żeby wygrać wojnę. Nie mamy nawet takiego paska. Czy chodzi o wielkość, czy chodzi o pasek, i tak nie wygramy tego.
Wow! Jejku! Jejku, tego chciałem!
No, wiedziałem, że tak będzie.
Tego chciałem popić.
O tego ci chodziło. No i wszystko jasne.
Tutlu, tutlu zapiłem. Zapiłem tutleko.
<laughs>
Tak ko naspałem, popył z łapy. O nie, krab, krab, krab! Ja się boję krabów. Ja się ich boję.
Kiedyś w tym normalnym odcinku jakiegoś Yohoho, chyba w pierwszym, drugim i trzecim byłeś krabem.
Jak się na mnie rzucili niegrzecznie. Nie wszyscy się na mnie rzucili, kurczę.
To jest już drugi odcinek z tej jakiejś nowczesnej wersji Yohoho, co prawda.
Wszyscy się na mnie rzucili.
Racja, racja, też to przewidziałem nawet.
Jakiś skin zrobił na mnie.
Enio! Enio!
A tam było tyle kasy.
Enio!
Byśmy stali się na pewno więksi niż teraz byliśmy.
Nie się nie przetarłem. Nie przetarłem się.
No, a on to strasznie utrudnił. To jego wina.
Tak.
Już wiem. Ej! Co to za reklama? To jest jakaś gra czy co?
Nie wiem.
Walcz w kosmosie.
Kra, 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 kra. Ja myślę, że kra.
Uniknij, by wygrać. <laughs> Dołącz do stanu.
Muszę, no zaraz będę miał krapa. Muszę sprawdzić na moją kasiorkę. Jej. Jej, nie przetarłem się. To pod krapa. Pod krapica to jest.
A wszystko dlatego, że olej tego kraba. Trzymaj kciuki, żeby ktoś inny go zabił.
Trzymam.
Ale masz się też do niego nie zbliżać, bo same trzymanie kciuków niestety nie pomoże.
Wow! Ktoś! Ktoś! Nie no! Nie no! Jest. To tamtej skrzyni. O, tutaj. Dobrze, dobrze.
100 zł już mamy.
Jej! Ja! Ja w to nie wierzę. Mnie się wystraszą ludzie. Ktoś tu jest miły, że mi zostawia. Ja ci tam kropię. Ty, ty, ty. On...
Wy mieliście remis, bo mieliście po tej samej ilości pasku, czyli jak ktoś jeszcze raz was trzepnie, to jest po was. Grześ co prawda nie wygra chyba tej wojny za tym razem. Ktoś go zabije na pewno. Patrzcie, ile on ma tylko życia.
No tak, na pewno.
No!
Na pewno.
Widzisz? Przecież nie wygrałeś tego, ktoś cię zabił. I tam był wykrzyknik przy pikach. Przy tej czarnej ikonie, na której pisze characters. Czy jak to się tam czyta.
Czyli ludzie jacyś. Tam...
To są charaktery po angielsku.
A, charaktery. W grze mam czarny charakter. Mocny jestem. Pum, pum, pum.
<laughs>
Wcześniej byłem bardzo mocny, prawda? Pamiętasz?
Racja, racja.
No, w trzecim i czwartym odcinku wygrałeś.
Porosłem.
Od tego normalnego Yohoho. W piątym niestety nie wygrałeś, ale może w szóstym wygrasz. To jest ten drugi odcinek tej normalnej, tej jakiejś nowoczesnej wersji. Tymczasem w pierwszym odcinku tej wersji nie wygrałeś, a w drugi jest teraz i widać, że niestety nie wyglądasz na takiego, jakbyś za bardzo się postarał na tym, żeby jak najlepiej zorganizować i wygrać tą wojnę.
Ulecz się, Krzyż, ulecz.
Musisz po prostu bardzo chcieć, a ty się bardziej skupiasz na czymś innym.
O, ja ci tam, ty.
Uważaj, uważaj!
Jest.
Jest, a.
To mi nikt...
Poza tym tutaj już ani on, ani ty nie dostaliście kasy za to, bo nie widziałem, żeby tam była kasa. Tylko był sam znak zabicia, ten szarias. 236 zł już jest. Szkoda, 236 zł już było.
To był mocny kość, co? To była mocna kostka.
100 zł już jest, tak szybko. Mamy 10 zł tylko. Mieliśmy 100 zł, a teraz mamy o 90 mniej, czyli 10 zł.
O nie!
Zabił cię ktoś? No to pozostaliśmy na tylko jednej dyszce, czyli 10 zł.
Tak. Przerasiłeś się?
No raczej. Albo nie, albo nie. Oni się nie boją wojny, ci ludzie. I oni bardzo chcą.
Jest!
A nam to jakoś nie siadła ta chęć.
Jest! Ja jestem już taki duży.
555 zł już mamy. To dlatego. Szybko! Niebieski miecz! O, jest! 671 zł.
O, tego zabij! Jak jeden raz go uderzysz, to już zabity.
Wiem o tym.
Szybko! O nie, ale on już jest na czerwonym polu. Grzesiu może zginąć. Grzesiu, 722 zł masz. Nie strać tej kasy. Nie daj, nie daj, dobrze.
Nie tam się. Mam dużo
Ale masz pół połowy życia. To naprawdę bardzo niewiele. Uwaga, krab! Jedź go!
Pojechałem. I to jak?
Jest, jest! <laughs> A, szkoda, to już był ostatni.
Jak on? Jak?
Jakbyś go zabił, to byś wygrał wojnę i byłoby...
Nie, to nie był ostatni.
A ile już było, powiedz mi z ciekawości, z łaski twojej. Znowu jakaś reklama.
A kiedy Piotr
Tu jest nawet jakaś muzyka, którą Grzesiu
Nawet jestem bardzo mocny.
zjemy podwórko?
My już byliśmy na podwórku.
Ale chciałbym by jeszcze raz.
No to zaraz wyjdziemy. Grześ tylko musi wygrać albo zakończyć odcinek drugi z tej nowoczesnej serii Yohoho.
Niech to.
Teraz poszło ci jeszcze gorzej niż poprzednio.
Wiem, wiem. Oni znają mocniejsze ruchy. Bardziej się muszę postarać. I zacznę.
10 zł, 15 zł. Mamy 15 zł tylko. I niestety odzyskaliśmy tylko 15 zł na tej próbie.
Tego chciałem ścisnąć. To mój jako krab jestem bardzo mocny i lubię.
Teraz mamy 5 zł, 10 zł, 40 zł,
To koso, to koso.
109, 200, 240, 277 zł.
Nie! Nie!
Otrzymaliśmy tylko 277 zł na tej próbie, jak widać.
Nie! Nie. To niemożliwe było.
Mamy 100 zł za pierwszym razem. I znowu tylko 100 zł dostaliśmy.
Maj. Ale po co mnie zabił? Ja nie byłem nic warty, prawda?
Nawet nic nowego nie zebraliśmy. To było z poprzedniej próby to 100 zł. Bo nam wydali, kiedy mieliśmy chyba 277 zł, a odjąć 100 to powinno wyjść 177 zł.
Ja pomogę zabić.
Mamy nadzieję, że to prawidłowy, poprawny, właściwy wynik złotówek.
Mówiłem, że
Piszcie w komentarzach, jeśli nie mamy racji i uważacie za coś innego.
Ja już jestem taki...
Możecie też napisać, jeśli uważacie, że to jest dobrze.
Nie no. Ja miałam za mało życia, one a takie cisną.
I 380 zł tylko dostaliśmy.
Żeby... Jest! Jest! I jeszcze skrzynka.
I masz nawet, no, pół życia prawie, że. Nie strać, nie daj, nie daj, nie strać życia.
Ja! Ja!
No on był od ciebie większy, więc ty na pewno byś sobie nie poradził z takim pikiem.
Tak, i nie poradziłem, on był za duży.
Rozumiem to. Reklama. Spokojnie, mam pomysł, mamy czas, znaczy się na wszystko.
No i miał połowę pasku życia.
Tak, miał połowę mocności.
My też mieliśmy, ale jakoś to nam nie siadło.
Jej. Niech to. Ja kupił, on miał jakąś dziwną broń, no bo ja kupiłem i sam się...
Nie. Tylko 15 złotych miałem.
To naprawdę bardzo niewiele. A dla takiego prawdziwego, dorosłego mężczyzny youtubera to jest naprawdę bardzo mało. Jak na Yohoho.
Spoko, spoko, ja sobie to przeracę, prawda?
Tak. No dobra, przekreślamy to wszystko, bierzemy gumki myszy i wymazujemy wszystko to, co teraz przytrafiło się Grzesiowi. Miejmy nadzieję za to, że teraz już Grzesiowi pójdzie lepiej.
Jej. Ja chciałem tego pociść.
I 10 zł tylko.
Jej,
Jedna dyszka.
jaki ten krab miał szczęście, jedna tyszka. Co tak mało?
My mieliśmy. Chodziło mi o nas, a nie o żadnych tam krabów. No bo wiesz, on też jest świeży. Bo widzisz, że ma cały pasek życia, dopiero co w końcu zaczęliśmy wojnę.
Jako pocisłem te.
To jest dopiero początek wojny, tej próby naszej.
Jako teraz pocisłem mocno.
Uwaga! Niestety, ktoś nam musiał tracić życie, bo już widzę, że mamy właśnie pół życia.
Tu.
A on ma całe życie, więc on ma większą okazję do zabicia nas, niż my do zabicia jego.
Ale możemy spróbować.
Lepszy.
Zawsze.
Ale my wtedy mieliśmy mniej życia niż on.
Jest.
Poza tym my nawet byliśmy mniejsi.
Teraz się... Nie!
Więc ani to, ani to by nas nie wraziło.
Dlaczego tacy...
Z tym to już w ogóle.
Dlaczego każdy na takim jedzenie, co jest taki, musi być taki duży, jak jest taka wielka plana, prawda? Ale jak on czasami zapije, to mam niezłą tychę, bo więcej tam pieniędzy.
W kinach od 1 lipca. Ej, właśnie się kapłem.
No to pójdzie z nami jutro.
Ej, właśnie się kapłem, że to przestało nam właśnie się zacinać ta gra. Ona przestała nam wyrzucać.
Tak. Ja też to są.
Już 15 minut temu przestała. Teraz dzięki temu lepiej nam się gra.
Za ile filmików będzie koniec?
Ojejku. Nie wiem.
To musisz Grzesia się spytać. Mam
Zresztą, kiedy będzie koniec?
Ja już...
101 zł.
Kenfer. Uch ty, ja ci tam kenfer.
Lepiej, lepiej. Nie! On był za duży.
No bo wiecie, być może już przestało nas to wyrzucać, ale jest niebieskie tło, co też właśnie może to właśnie utrudnia Grzesiowi w wygrywaniu wojen. No chyba że Grzesiu szybko ginie, to wtedy to niebieskie tło nie zdąża mu się wyświetlać.
Tak, tak.
Już po kilkunastu lub kilkudziesięciu sekundach to niebieskie tło dziwne się wyświetla. No bo wtedy przeszkadza to właśnie niebieskie tło i to jest takie beznadziejne.
Tycho, tycho, tycho! Ty sapij, kokrzyż, sapij! Krapek. Nie cierpię krapów.
I on miał 101 043 zł, albo nie, on miał 10 143 zł, no zresztą coś takiego.
O!
Ale ileś tysięcy na pewno miał.
Ale czasami jestem bardzo mocny. Czasami mi...
Racja, racja. <laughs>
Jej!
Tam ktoś się bawi już na dworze, bo słyszę już kogoś za oknem.
Jaki... Wiem. Ja też. Muszę... Obiecuję ci, Mateusz, że pójdę. No pół... O, niech... Przestań mi się zabijać, chłopie. Jaka reklama dziwna. Co to? Mnie czasami na komputerze też zdarza się takie tło dziwne.
A u ciebie? Na twoim?
Tak, na moim kompie też się. Na moim...
Masz pół życia, bo widzę. Uprzedzam cię dlatego.
Jej. Temu zrobiłem mało życia. Jejku, skąd ty tak urosłeś? Ej, mam mniej życia. Jest, miałem szansę. Uuu, ktoś tu nieźle pociąga za sznurki. Uuu, pan o ekipie, uuu, pan o ekipie.
Chyba gdzieś o tej porze skończyliśmy, znaczy się nagrywać nasz 5.
Jej, jej, zobacz!
odcinek z tej normalnej serii.
Ja to wykram.
Ale masz mało życia.
Tak, ale jestem gikantem.
Ale ci, co będą mieli właśnie więcej życia, to mogą cię zabić. Uwaga, obyś wygrał, obyś wygrał. Jest już mało kółko i jest tylko 3 rywali.
Ja też o tym wierzę.
Krab, krab, jedź go, jedź!
Ja te.
Jedziesz go!
Dajesz, dajesz, dawaj, tylko dwóch, tylko dwóch zostało, dajesz.
A ich wykrał.
Uwaga, on jest mały, dawaj go! Dawaj, dawaj!
Nie umiem go trafić, on coś nam...
Ale on jest mniejszy, jesteś gigantem, nie! O.
Ale zobacz ile kasy, 2000 przedstopyłem.
I właśnie, bo on też miał cały pasek czerwony, a my mieliśmy tylko drobinkę. To tego wina.
Niech to.
Grzesio, kiedy jedziemy?
Przez tą rów. Muszę, no kupię krapa i obiecuję ci, no naprawdę. Muszę kupić krapa.
To czemu go nie kupujesz?
Mam za mało pieniędzy.
A ile on kosztuje i ile ty masz?
O, 15 tysięcy, a ja mam tylko 12 tysięcy, halo!
No to jeszcze 3000, proste.
Proste, proste, wiem, wiem. Muszę...
Ale teraz już jesteś jeszcze mniejszy i w jeszcze gorszym stanie niż poprzednio, więc...
Ale picie to byłem mocny, prawda? W piciu.
I możliwe, że jak miałeś właśnie okazję, żeby wygrać wojnę, a ten jakiś tam mniejszy cię zabił, ten niebieski szybki debil, to wtedy właśnie,
Tepin! Ja to zrobiłem tepina. Złego.
to wtedy właśnie, no, zresztą zapomniałem, co miałem powiedzieć. Może w jakimś innym momencie ci powiem.
Uff, zdążyłem przed... Uuu, tu kaski. I tu szyko i mocny kość.
A, to wtedy właśnie mogłeś to otrzymać.
13 tysięcy! 13 tysięcy!
Wtedy. To wtedy właśnie, jak miałeś okazję, nie zdołałeś przez tego niebieskiego, to wtedy akurat właśnie miałeś okazję, żeby zdobyć kraba.
O nie! O nie! Na tej planszy też są krapy.
No, na każdym Yohoho są kraby, z każdej wersji, nawet z tej.
Ale rzadko tość. O, muszę 14, 15 tysięcy.
Jestem to jedyny.
Błagam was.
I bardzo nieznany.
Muszę tyle. Teraz jest inne tiełko.
100 złotych. I to jest w lesie. O, to też jest jakiś, który jest bez nazwy. Nie, on ma nazwę. No.
Enkery.
Każdy ma nazwę, tylko my nie jesteśmy chyba jedyni podpisani.
Musimy być bardzo moc. Musimy mieć jakąś słabość czy mocność.
I jakąś ksywę zapisaną.
Ja miałem na telefonie...
Boskara Lipa, zamiast tego mogłeś nazywać się Tarantula. Te wszystkie słowa powiedziałeś w trzecim odcinku z normalnej wersji Yohoho.
Ale...
13 135 widzę.
Ja jakoś mało kasy zdobywam. Dlaczego tak mało? Proszę. Bum, bum, bum. Reklama zwykła. Może was zachęci na coś. Ale nie wiem dlaczego.
<laughs> A no chyba, że ktoś później ogląda ten filmik niż 3 lipca, to niestety nie.
Dziś oglądałem siatkówkę, halo.
Kto z kim? A ja dzisiaj oglądałem mecz piłki nożnej Realu Madryt, ale nie wiem z kim. I kiedy była 73 minuta, było 3-1, ale nie wiem, jak to się działo i czy było jakieś gole po 73 minucie, bo nie oglądałem całego, bo mama chciała sobie obejrzeć jakiś serial swój. Poza tym my mieliśmy też dooglądać Venoma, więc i tak. I mamy, i nas to było znaczenie.
No. Ale... Jej, nie szybko mi rośnie ta kasa. To będzie jakoś za chwilę to bardzo duża kasa. O, skrzynka. O nie. A jeśli dużo kasy czasami zdobywam, prawda? Już się na nich ściciałem w tej grze. Muszę zdobyć kraba, bo wtedy będę mocny, prawda? Albo na słabszym krabem. Na razie to jestem najsłabszy w tej planszy, ale to się zmieni. Bo nie idę po kolei, jak... Przekoniłem go. Jak? Ja go przekoniłem. Ale teraz nie widzę. O nie! O nie! Jejku, tam był kość. Z krwawym mieczem. Jej! Ku. Potem już robi się trudno. Będę zbierał na Indiankę.
Zero cukru, 100% smaku. Nowości szukaj w drogeriach Rossmann.
Tu jest za kokon, za krapa.
Macie strasznie ciepło. Pamiątkowe zdjęcie. Uśmiech. Jeszcze raz. Piotrek, patrzcie. Ślicznie. Dobra.
Nieźle nam idzie.
Racja, racja.
Nie satonna. Tu jestem już bardzo słaby, ale się oszyję. Ja pierwsze byłem mały, spokojny chłopak i bum, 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 bum. Prawda? Tak to było. Nie ma chłopaka spokojnego. Nie, nie jestem spokojny. Jestem chuliganem tej gry. Niespokojny. Chodź. Przecież myślałem, że się mnie nie boisz. On, ja już jestem większy. On był mniejszy. Czasami dużo są warci ludzie jedni. O, pomocy! Po co na niego išłem i mnie wywaliło.
A my gramy znowu.